Wyskok z pozycji siedzącej. To ćwiczenie pozwala kształtować bardzo mocno siłę nóg przy wybiciu oraz pracę bioder, wyprost bioder. Um, najlepiej to ćwiczenie wykonywać na plyoboxie, bo jest to stabilne podłoże. Natomiast może być też ławeczka albo po prostu krzesło czy łóżko, jeśli chcecie robić to w domu. Mm, najlepiej, żeby wysokość siedziska um, była taka, że po postawieniu stóp jest około dziewięćdziesiąt stopni zgięcia w stawie kolanowym. Jest to pozycja mniej więcej przysiadu, czyli pozycja, z której będziemy skakać. Wykonujemy zamach. Zaczynamy z rękoma nad głową. Zamach rąk, wybicie oraz stabilne lądowanie. Pokażę Wam, jak to wygląda. Ok. Obrócę sobie jeszcze skrzynię, będzie mi troszkę łatwiej robić zamach. W tym skoku staramy się skakać do góry, nie do przodu, czyli wybijamy się jak najwyżej. Kształtujemy skok wertykalny, czyli po prostu skaczemy jak najwyżej. Lądujemy z rękoma z tyłu, jest to prawidłowa pozycja do lądowania. Tyle, do dzieła.